Cześć, witajcie. Kolejny update odnośnie autopilota, znaczy samosteru wiatrowego. A przy okazji odnoszę Was do odcinka rozmów z Mesy, w którym ostatnio uczestniczyłem i właśnie rozmawialiśmy na temat samosterów wiatrowych. Bardzo fajnie poprowadził Chris. E, tutaj gdzieś postaram się umieścić link do tego odcinka, także bardzo, bardzo zapraszam. Fajnie się to ogląda, mnóstwo merytorycznej, takiej przydatnej wiedzy. No a teraz wracajmy do tej mojej amatorki. Co się zmieniło od ostatniego czasu? E, przede wszystkim, jak widzicie, zostało trochę poklejone. Jeszcze się to trzyma, zaraz to rozkręcę, bo stało, no pff, chyba tydzień czasu sklejone, bo nie miałem czasu tutaj się zabrać za to i wracać i z tym działać. Także zobaczymy dzisiaj, jak wyszło klejenie. E, tej części górnej jeszcze nie kleiłem, ale to będzie musiało być klejone w taki specyficzny sposób, że jedna część zostanie z tymi przekładkami sklejona, natomiast druga, ta górna, musi poczekać na pomalowanie, bo ta szczelina pomiędzy też musi być zabezpieczona w jakiś sposób, więc musi zostać pomalowana. Prawdopodobnie wybór padnie na e, podkład, czyli primer, primer konkretnie epoksydowy, a na wierzch pójdzie poliuretan. Jakiś zwykły kolor, ale wydaje mi się, że to będzie najlepsze zabezpieczenie. Nie będzie to oddawało naturalnego piękna sklejki, no ale trudno. Chodzi mi bardziej o to, żeby to zostało zabezpieczone odpowiednio. Zatem jedna część zostanie przyklejona, druga część będzie klejona już dopiero po pomalowaniu. To też będzie wyzwanie, żeby to zrobić dobrze. Co jeszcze? Słuchajcie, w międzyczasie udało mi się dostać za niewielkie bardzo pieniądze używane jarzmo od czterysta dwadzieścia. Fajne aluminiowe jarzmo. Stan, no dobry stan. Co tutaj dużo mówić? No piękne nie jest, normalne ślady użytkowania, ale mi tutaj nie chodzi o to, żeby to szło na wystawę. Ma być po prostu sprawne. I jak tak sobie pomyślałem, że mam robić ze sklejki znowu całe jarzmo, rzeźbić to wszystko, to stwierdziłem, że może faktycznie łatwiej w taką używkę pójść, jedynie wystrugać płetwę. Płetwa, na razie wziąłem arkusz pięćdziesiątki długości, może być trochę mało, nie wiem, zobaczę. No skrzydło tego Vane'a też mam dosyć w sumie niewielkiego w stosunku do tego, co podaje chociażby cała dokumentacja różnych samosterów wiatrowych, które są gdzieś tam poopisywane. No zobaczymy. No to to wszystko jest na zasadzie rozpoznania bojem. Jeśli będzie za mało, to będę się wtedy zastanawiał, co robić dalej. Dobra, póki co to co na dzisiaj, czyli rozkręcam to, yy, sprawdzam, jak się to pokleiło, szlifuję i, no i zobaczymy, co się jeszcze uda zrobić. No dobra, to teraz demontaż.
No, puść, puść. Też się przykleił, czy co? No okej. Ścisk zdjęty. Ło, wypchało klej nawet <laughs> wszelkimi możliwymi otworkami. O proszę, otworek się zakleił, ten, przez który przechodzą. Klej ma strukturę pianki, to był Soudal D cztery. No, polecił mi sprzedawca, że ponoć to jak sklei, to prędzej się sklejka rozwarstwi niż, mm, niż klej puści, więc stwierdziłem, że zaufam, uwierzę i takim klejem skleiłem. Na razie wygląda to nieźle. Fajnie, że jest ta piankowa struktura, bo to jedynie znaczy, że on powinien powłazić we wszystkie miejsca, we wszystkie otworki i ładnie to wypełnić. No ale dobra, rozkręcajmy. Chyba była dziesiątka. O! Przykleił nakrętki. Okej. Górna część, ona nie była klejona, więc wygląda dobrze. Znaczy, wygląda jak wyglądała przedtem. A teraz tak, te śruby górne wyjdą. A co z tymi? Czy uda mi się je wypukać delikatnie? Hehe, skleił. Zaraz je wyciągniemy. Po co ja to w ogóle wykręcam? No po prostu chcę przeszlifować jeszcze troszeczkę, żeby było ładniejsze. Dobra. Ta strona na pewno potrzebuje, bo tutaj klej wylazł ewidentnie, więc no trzeba. Trzeba śrubki usunąć. Całe zaklejone tutaj. Tu górę trochę stłukłem młotkiem, ale mam nadzieję, że da się to jeszcze przegwintować ponownie. Jest jeszcze też tak samo. Poprawimy gwint. A, tu gorzej, bo sam początek jest sklepany. W najgorszym wypadku się śrubę wymieni, ale akurat takiej nie mam. Więc byłoby miło, jakby wlazło. O, jest nadzieja? Jest nadzieja.
No i super, i świetnie. I druga śrubka odzyskana. No i jak to wygląda? Wygląda i super z jednej strony. No, ani żadnego odgłosu nie wyda, jest naprawdę mocno sklejone. Ale z drugiej strony jest mały problem, bo klej się wylał tutaj. Jak go teraz usunąć? No nic, będę się zastanawiał. Zobaczymy. Problem jest taki, że nie mam żadnego dłutka do drewna. Mam płaski śrubokręt. Zobaczymy, czy to cokolwiek da. E, idzie. No dobra. Tak to wyszło. Chyba okej. Udało się wyczyścić w miarę. Nie jest idealnie gładko, ale też być nie musi. Dobra, teraz sobie jeszcze przeszlifuję ścianki. Tego już wam nie będę nagrywał, bo to na szlifierce, a nie będę kadru przestawiał. Ok, jaki status? No troszkę lepiej, nie? Udało się to w miarę wyszlifować. Troszkę się pozmieniał układ, tak odrobinę dosłownie, no bo tutaj się zrobiła jakaś dziurka. Tutaj troszkę niedoszlifowane, ale to są już na tyle szczegóły, że nie ma znaczenia. A tutaj dosyć brzydko, ale to też nie powinno mieć żadnego problemu i znaczenia. Dobra, lecimy dalej. Dobra, teraz jeszcze troszkę klejenia. Mianowicie rozkręciłem tę część górną, która ma być, e, która ma trzymać wind vane. No i teraz troszeczkę kleju by pasowało pozbierać. Nałożyłem już, ale jest go za dużo zdecydowanie. No i nie chcę, żeby tak jak w przypadku poprzednim wyciekał mi na wszystkie możliwe strony, a już szczególnie na stronę, której nie doszlifuję, więc zbieram jego nadmiar. Kapię na podłogę, ale to nie szkodzi. Dobra. No właśnie, i tutaj tego nie chcę po tej stronie.
Dobra. Udało się to posklejać. Troszkę powycierane. Tutaj zostają takie kanaliki dwa i one, co prawda niecelowo, przypadkowo tak wyszło, że one są, ale mogą być fajne, ponieważ dzięki temu nie będzie się woda gromadziła w środku. Powinna odpływać, więc jeśli się okaże, że po malowaniu zaślepię je całkiem, to chyba nawet przewiercę takie dedykowane małe otworki inspekcyjne, żeby woda stamtąd uciekała. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się do następnego. Cześć!